Suzuki Jimny, powiedziałem czujnik włączania wentylatora chłodnicy Suzuki Jimny, yy, mieli problem go znaleźć, nie wiedzieli jak yy, ten. No to ja sam weszłem w Google nasz i znalazłem ten czujnik właśnie włączania temperatury chłodnicy. Później według numeru jego, nie? Yy, okazało się, że on pasuje tak samo do Fiata Cinquecento i Seicento i Punto. I powiedziałem tak, i zaszłem do innego sklepu motoryzacyjnego i powiedziałem tak, że chcę czujnik włączania wentylatora chłodnicy numer taki a taki do Fiata Seicento lub Punto yy, tysiąc sto pojemność. Bez problemu znaleźli i dali mi. I bez problemu, bez problemu go kupiłem, nie? Kosztował on parę groszy, więc nie wiem, dwadzieścia parę złotych on kosztował. Yy, a jak pytałem się o ten, ten sam czujnik, ale jak mówiłem tą nazwę Suzuki Jimny, to już mieli problem go znaleźć, więc taka ciekawostka, że ten sam czujnik znajduje się również w innych samochodach, nie tylko w tym, tylko że czasami jak się da nazwę innego samochodu, to, to, to czasami taniej wychodzi. Nie wiem, taka ciekawostka dla, dla kogoś, jakby to kogoś interesowało, co się zna trochę na mechanice. No, wszystko.
Później ty to obrałcałsz i tukej ten.
No, no, dokładnie, tak jest.